Naszym gościem jest pan Grzegorz Kurdziel, wiceprezes zarządu Poczty Polskiej do spraw sprzedaży. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Miło rozmawiać z wiceprezesem firmy, która po pierwsze zatrudnia największą liczbę pracowników nie tylko w Polsce, ale zdaje się w Europie Środkowo-Wschodniej, a po drugie jest największym dostawcą usług pocztowych w naszym kraju.
Tak, to prawda, panie redaktorze. Rzeczywiście zatrudniamy ponad 80 tysięcy pracowników. Jesteśmy, można powiedzieć, największym pracodawcą pomiędzy Niemcami a Rosją i pomiędzy Oceanem Arktycznym a Morzem Śródziemnym. Także jest duży obszar do zarządzania i rzeczywiście jesteśmy też największym operatorem pocztowym, co oczywiste, ponieważ jest to taka naturalna pozycja naszej firmy jako tradycyjnego operatora pocztowego. Natomiast oczywiście w tej chwili, jak wszystkie firmy, które z uwagi na tą rewolucję, którą obserwujemy, jeżeli chodzi o informatyzację i inne aspekty naszego życia i gospodarki, musimy się bardzo szybko i dynamicznie zmieniać.
Poczta musi się zmieniać. Ja za chwilę zapytam o te zmiany, ale wcześniej może powiedzmy o ogólnej strategii Poczty Polskiej. Gdzieś wyczytałem, że to jest tak trochę między państwem a społeczeństwem, taki pomost, taki pośrednik. Rzeczywiście tak pan postrzega misję Poczty Polskiej? Pośrednictwo między państwem a obywatelem?
To jest jeden z najważniejszych filarów naszej strategii, bo oczywiście drugim filarem to jest taka działalność czysto biznesowa. Jesteśmy spółką akcyjną i oczywiście naszym głównym celem jest realizowanie tak naprawdę naszej strategii biznesowej. Natomiast to, że jesteśmy w 100% własnością Skarbu Państwa i oczywiście jako operator wyznaczony zgodnie z obowiązującym w Polsce prawem pocztowym, realizujemy pewne też cele na rzecz właśnie naszego rządu. I tutaj z jednej strony realizujemy usługę powszechną, czyli to, że w każdej polskiej gminie znajduje się placówka pocztowa, pozwala na to, żeby nasi obywatele mogli skorzystać w każdej z tych placówek z usługi pocztowej. No i oczywiście nasi listonosze, których mamy też dość sporo, bo to jest około 25 tysięcy pracowników. No też w zasadzie przez 5 dni w tygodniu tą korespondencję i inne oczywiście rzeczy, również pieniądze, bo dostarczamy bardzo wiele chociażby rent i emerytur. I ci ludzie, można powiedzieć, codziennie są w każdym miejscu w naszym kraju.
No to powiedzmy właśnie o tym aspekcie związanym z prowadzeniem działalności gospodarczej. I tutaj pytanie dotyczące tej rewolucji cyfrowej, rewolucji technologicznej. Jak wprowadza się taką rewolucję w tak gigantycznym państwowym przedsiębiorstwie i jakie są jej cele?
No więc ja tu już powiedziałem o naszej roli na rzecz, jeżeli chodzi o relacje z państwem i to jest tak, że to, że dokonuje się rewolucja cyfrowa, że nasz w tej chwili nadal jednak najważniejszy obszar biznesowy, czyli tradycyjna korespondencja listowa, no konsekwencją tej rewolucji jest kurczenie się tego rynku. Tych przesyłek no, będzie coraz mniej, jest ich coraz mniej, ale to nie oznacza, że poczta jakby nie będzie dla państwa realizować również usług w obszarze cyfrowym. W projekcie cyfryzacji państwa i no, już dochodzimy do takiego docelowego modelu, w którym Poczta Polska przerodzi się z tego narodowego operatora pocztowego w narodowego operatora właśnie cyfrowego, czyli że te operacje, które już nie na papierze, ale wszystkie zaufane tak samo z takim elektronicznym odpowiednikiem datownika pocztowego, również nasi obywatele będą mogli dokonywać na platformie Envelo Poczty Polskiej. I tutaj no, też nie odkrywamy jakiegoś prochu, ponieważ w wielu europejskich krajach to rozwiązanie już zostało przyjęte. Takimi operatorami cyfrowymi są chociażby poczty czeska, duńska, francuska czy estońska, więc no, to jest takie nasze naturalny kierunek rozwoju. Ale druga bardzo ważna rzecz, czyli rozwój naszego biznesu, to e-commerce, bo z jednej strony przesyłki listowe, liczba przesyłek listowych systematycznie spada, ale z drugiej strony systematycznie rośnie liczba przesyłek, bo kupujemy w internecie coraz więcej.
Bo kupujemy coraz więcej. No i właśnie pojawia się pytanie, jak Poczta Polska radzi sobie z bardzo przecież tutaj w tej części działalności gospodarczej z bardzo ostrą konkurencją.
No rzeczywiście, to jest jeden z najbardziej konkurencyjnych rynków w Europie, ponieważ no tutaj nasze państwo w minionych latach w zasadzie no, wpuszczało wszystkie podmioty i tak naprawdę mamy silną konkurencję w postaci takich firm jak Poczta Niemiecka, no bo DHL to jest de facto Poczta Niemiecka, DPD to jest Poczta Francuska, GLS to jest Poczta Brytyjska, plus inni oczywiście konkurenci, tacy konkurenci bardziej lokalni, czy też globalne firmy kurierskie. I oczywiście ta konkurencja jest trudna. No musimy tutaj rzeczywiście zaciskać zęby i mocno walczyć o ten rynek.
I walczyć. Co w takim razie się zmienia? Jakie są działania podejmowane?
No, przede wszystkim w ramach realizacji naszej strategii rozbudowujemy nasz potencjał infrastruktury logistycznej. Nasz taki, myślę, najważniejszy projekt w tym obszarze, czyli ASL, to taki skrót od nowa NASL w zasadzie, bo to jest nowa architektura sieci logistycznej. Oznacza to, że przestawiamy naszą logistykę z listów na paczki e-commerce'owe. I efektem tego już są działania podejmowane, chociażby w ubiegłym roku uruchomiliśmy 3 dodatkowe takie depoty, które nas wspomagają w tym, żeby nasza logistyka była jeszcze bardziej efektywna, jeszcze szybsza. Także kupiliśmy maszynę do sortowania paczek do Zabrza. Jest to rzeczywiście taka już najwyższa półka, kilkanaście tysięcy paczek na godzinę jest w stanie po prostu przerobić, ale to jest tylko początek, bo w tym roku uruchamiamy 3 kolejne depoty. To jest w Niepołomicach pod Krakowem, w Grodzisku Mazowieckim i w Białymstoku. A docelowy model będzie się opierał tak naprawdę na budowie hubu centralnego właśnie gdzieś w okolicach Łodzi, który zapewne już teraz powinien być sprzęgnięty również z infrastrukturą kolejową, a w przyszłości z centralnym portem komunikacyjnym. Więc no, to są naprawdę bardzo duże inwestycje i w ciągu najbliższych 5 lat tak naprawdę no, bez tego nie poradzimy sobie ze zwiększonym wolumenem przesyłek e-commerce'owych.
Jest jeszcze jeden aspekt, o którym tutaj nie powiedzieliśmy, aspekt transportowy, bo przecież te przesyłki trzeba potem fizycznie dostarczyć do klienta. Jak tutaj wygląda dynamika wzrostu i czy można powiedzieć, że to jest jeden też z priorytetów poczty?
To znaczy, jeżeli chodzi o naszą flotę samochodów, to jest ona, no, też należy oczywiście, to co naturalne, do największych w kraju. Zaczęliśmy też w tej chwili pracę, już niedługo wyjadą samochody elektryczne, bo już w zasadzie proces zakupowy jest finalizowany. Ja bym chciał jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, bo tutaj powiedziałem o rozwoju infrastruktury logistycznej, ale przede wszystkim, żeby rywalizować z konkurencją, to trzeba mieć dobrą ofertę dla klienta. I tutaj też stawiamy na taką multiusługowość, czyli jeżeli klient, mówię tutaj w tej chwili zarówno o tym, który kupuje w internecie, jak i o tym, który po prostu no, ma swoją stronę internetową, czyli sklep internetowy, platforma internetowa zajmująca się e-commerce'em, to po pierwsze nasza oferta usługowa jest bardzo szeroka, bo bardzo tanie przesyłki można wysłać po prostu w tanich listach. Jeżeli coś wymaga pilnego dostarczenia, mamy pełnowymiarowe oczywiście usługi kurierskie, usługa Express 24, czyli usługa dostawy na drugi dzień, bardziej ekonomiczna usługa Kurier 48, jeżeli ktoś nie potrzebuje tego na już, no to i może zaczekać te 2 dni, to oczywiście może to bardziej ekonomicznie wysłać. Stawiamy też na Taki bardzo uniwersalny sposób odbioru tych przesyłek, ponieważ nie tylko dostarczamy, bo to już ma oczywiście miejsce, nie tylko dostarczamy te przesyłki poprzez naszych kurierów czy listonoszy, ale również mamy największą w Polsce sieć punktów odbioru, to już jest w tej chwili prawie 13 tysięcy punktów. I klient, jeżeli, no teraz Polacy często są zapracowani, nie ma ich w domu, więc z ich punktu widzenia lepiej jest tak, że sobie na przykład w placówce pocztowej, na przykład w sklepie Żabka, na przykład na stacji Orlen czy w kiosku Ruchu.
Ma możliwość odebrania przesyłki w dogodnym momencie dla siebie.
I będziemy stale rozbudowywać. Wychodzi nam z naszych wyliczeń, że taka optymalna liczba to będzie 25 tysięcy tych punktów, ale również uruchomiliśmy pierwsze automaty do odbioru paczek. Część jest w naszych strefach 24-godzinnych, część jest w sklepach Biedronka, bo też liczymy tutaj na to, żeby klienci robiący zakupy przy okazji odebrali sobie po prostu paczkę z automatu. I do końca października będziemy mieli już 200 takich urządzeń.
To jeszcze chcę zapytać o jednym elemencie, który kojarzy nam się z pocztą, o którym jeszcze nie powiedzieliśmy, a mianowicie o placówkach pocztowych, o filiach poczty. Jaka jest tutaj koncepcja, jaka jest filozofia działania? Czym ma być taki urząd pocztowy, taka poczta? Czy to, bo obserwujemy, że rozszerza się ta oferta sprzedażowa, niekoniecznie związana z samą pocztą, z działalnością pocztową. No właśnie, ale jest to pytanie, jaki jest tutaj cel, jaka jest strategia?
Więc po pierwsze warto o tym powiedzieć, że Poczta Polska jest, o tym już trochę mówiłem, ale jest operatorem wyznaczonym do usługi powszechnej. I to oznacza, że zgodnie z prawem musimy utrzymywać, jesteśmy zobowiązani do utrzymania jednej placówki w terenie wiejskim na 85 km² i jednej placówki w obszarze miejskim na 6 tysięcy mieszkańców. I to oznacza, że Poczta Polska zostaje w tym świecie fizycznym. Inne firmy w tej chwili, banki, operatorzy na przykład energetyczni, tak, oni zamykają swoje punkty obsługi klienta, banki zamykają swoje oddziały, a jednak bardzo ważnym elementem strategii Poczty Polskiej jest, że my zostajemy w świecie fizycznym.
Znikają, jest ich coraz mniej. Ale w środku jak wyglądać ma ten urząd pocztowy, ta filia?
I już właśnie o tym mówię, bo skoro inni wycofują się z tego świata fizycznego, to my jako ci, którzy zostajemy, możemy stać się, w zasadzie jesteśmy takim naturalnym pośrednikiem, jeżeli ten kontakt fizyczny z człowiekiem jest po prostu niezbędny. Więc tutaj stawiamy przede wszystkim, to już mówiliśmy, tak, czyli rola pośrednictwa między państwem a obywatelem. No, Część naszych obywateli no, będzie miała duży problem żeby po prostu przekształcić się w tego obywatela cyfrowego. I w to miejsce właśnie wchodzi Poczta Polska, bo zawsze będzie można jednak podejść do tego najbliższego urzędu pocztowego, w każdej gminie jest taka placówka i tam będzie można zweryfikować swoją tożsamość, czy po prostu zapytać o pewne rzeczy. Będzie można podpisać umowę na przykład właśnie z jakimś operatorem. Nie każdy to chce robić po prostu poprzez jakąś tam decyzję podejmowaną w skrzynce mailowej. I to jest jakby jedna rola Poczty Polskiej, którą chcemy realizować w ramach naszej strategii. A druga to też pan redaktor wspomniał, tak? Czyli jeszcze mocniejsze wejście w retail. W tej chwili już te obroty ze sprzedaży detalicznej na placówkach pocztowych to jest w granicach pół miliarda złotych.
I one cały czas, jak rozumiem, rosną.
I one rosną. I tutaj też stawiamy na... Oczywiście my nie możemy sprzedawać wszystkiego, ponieważ no to wiadomo, że to musi iść w parze oczywiście z naszym podstawowym profilem naszej działalności.
Książki, kalendarze, to widzę na poczcie.
Tak, i dlatego weszliśmy w taką ofertę kulturalną. Tutaj mamy bardzo mocnego partnera w postaci firmy Garmont, która jest dystrybutorem prasy, dystrybutorem książek. I tutaj jednocześnie realizujemy naszą misję, ponieważ no, można kupić w naszych placówkach książki o polskiej historii, ale możemy kupić również najbardziej poczytne kryminały, takie rzeczywiście bestsellery. Więc z jednej strony poprzez te działania realizujemy naszą misję, bo to też warto powiedzieć. To jest taka ciekawostka, bo jak pan redaktor pewnie się orientuje, jesteśmy najstarszą instytucją gospodarczą w Polsce o takim ogólnokrajowym zasięgu działania, bo w tym roku obchodzimy 461. rocznicę powstania. I król Władysław IV w swoim okulniku też wydał taką decyzję, że poczta w tamtych czasach miała być również dostawcą nie tylko tych przesyłek, które tam woziła po ówczesnej Rzeczpospolitej, ale miała być również medium dostarczającym idee. Więc również
Te idee dzisiaj są dostarczane, czyli wielowiekowa tradycja.
tak, wielowiekowa tradycja.
Wielkie wyzwania przed Pocztą Polską, bo wielka to firma, jak słyszeliśmy, największy pracodawca w naszym kraju. Grzegorz Kurdziel, wiceprezes zarządu Poczty Polskiej. Bardzo panu dziękuję za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję.